Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. La fragola, le fragole, truskawki. Właśnie, robię następny koktajl z truskawkami. Jak zauważyliście, często daję te koktajle, bo teraz jest sezon na truskawki i warto robić sobie takie wspaniałe koktajle na śniadanie. Nic nie kosztuje wrzucić do miksera, zmiksować, samo zdrowie. Także zapraszam Cię na koktajl w innej odsłonie. Andiamo! Tutaj do przygotowania tego mojego wspaniałego koktajlu porannego wrzuciłam garść truskawek, garść mrożonych malin. Truskawki są świeże. Dałam 250 ml napoju owsianego. Wsypałam 2 łyżki płatków owsianych pełnoziarnistych. Dałam 2 łyżki miodu płynnego, akurat miałam lipowy pod ręką. No i kochani, jeszcze dodamy do tego nać selera. Nać selera już obrałam i to wszystko zaraz zmiksujemy. O, już wkroiłam nać selera. Nać selera, tak jak powiedziałam, umyta i obrana. Obieramy tak jak rabarbar. Słuchajcie, już zaczęłam pić. Ojejku, nie dokręciłam. Rewelacyjne. Wiecie co, jaki ma smak? Orzeźwiający. Nać selera też daje taki lekki posmak warzyw i te mrożone maliny, co tutaj dodałam, też taki dają smak świeżości. W ogóle to jest rewelacyjny.
Róbcie taki wspaniały koktajl. Wrzucajcie, co Wam się podoba. Po prostu róbcie eksperymenty, próbujcie. Ja, jak widzicie, z tymi truskawkami robię różne koktajle. Dziękuję, że jesteś na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. Życzę miłego dnia, buona giornata i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti, ciao!